Czy marcowe zgrupowanie reprezentacji Polski rzeczywiście można uznać za sukces? Kurz po nim już opadł, piłkarze wrócili do swoich klubów, a większość z nich zagrała w weekendowych meczach. Wyniki sześć punktów w eliminacjach po zwycięstwach z Litwą jeden zero i Maltą dwa zero na papierze wyglądają dobrze, ale to, co wydarzyło się poza boiskiem, wciąż budzi emocje. Wywiad Roberta Lewandowskiego po meczu z Maltą wywołał lawinę dyskusji, a odpowiedź Michała Probierza przyszła tydzień później. Czy między kapitanem a selekcjonerem iskrzy, czy to tylko burza w szklance wody? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Reprezentacja Polski pod wodzą Probierza punktowo wypełniła plan, ale styl gry pozostawił wiele do życzenia. Po spotkaniu z Maltą Lewandowski nie owijał w bawełnę. W rozmowie z T V P Sport stwierdził: punktowo plan wykonany, ale nie będę pudrował. Czeka nas dużo pracy od najmniejszych elementów, po schematy i rozegranie. Trzeba poprawić grę w defensywie i ofensywie. Podkreślił też, że niezależnie od etapu, na którym znajduje się drużyna, kluczowe jest zrobienie kroku naprzód. To, czy będzie to szybkie, zależy tylko od nas, dodał. Dla wielu te słowa brzmiały jak zawoalowana krytyka pracy selekcjonera, wskazując na brak wyraźnego stylu i niedociągnięcia w przygotowaniu zespołu. Probierz jednak nie dał się wciągnąć w medialną burzę. Tydzień później, na antenie Canal Sport, odniósł się do wypowiedzi kapitana z zaskakującym spokojem. Ten wywiad wywołał nie wiadomo jaką krytykę, ale z Robertem rozmawialiśmy kilka razy podczas zgrupowania. To były te same kwestie, o których dyskutowaliśmy, co musimy poprawić, jakie elementy zmienić, wyjaśnił. Podkreślił, że zależy mu na wprowadzaniu młodych zawodników, co również omawiał z Lewandowskim. To nie jest żaden personalny atak na mnie. To tematy, które poruszaliśmy prywatnie. Nie wpadłem na to, że ktoś może to tak odebrać, zakończył, bagatelizując spór. Czy to faktycznie tylko nieporozumienie? Lewandowski jasno wskazał na braki w drużynie, ale Probierz widzi w tym echo ich wspólnych rozmów. Może to znak, że obaj mają podobną wizję, tylko różnie ją komunikują. Przed kadrą kolejne wyzwania, a kibice czekają na efekty tych kuluarowych dyskusji na boisku.